Dzień dobry, dzień dobry. Krótka informacja. Zwolniły nam się dwa miejsca na wyjazd z okazji Dnia Kobiet, który organizujemy od siódmego do dziesiątego marca. Co będziemy robić pokrótce? siódmego marca spotykamy się w bazie głównej, są to Szarejkowe Wzgórza. Oczywiście tam spędzamy noc w domkach wygodnych i rano ruszamy na pierwszego traka w stronę Litwy, bo tam naszą drugą bazą noclegową jest Tony Resort. Bardzo fajne miejsce, sprawdźcie sobie, jak to wygląda i ciekawe. Tam oczywiście również uroczysta kolacja. W sobotę z rana po śniadaniu z powrotem wracamy do Szarejkowych Wzgórz. Tam również mamy wieczór dla siebie i w niedzielę na spokojnie rozjeżdżamy się do swoich domów. Takie kładowanie w cenie tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za osobę. Mamy tutaj również niespodzianki, ale o nich nie mogę tutaj nic mówić, więc piszcie, dzwońcie. Może macie ochotę wskoczyć właśnie na te dwa miejsca. Z nami ekipa jest naprawdę zacna, więc zapraszam serdecznie, piszcie, dzwońcie. Na każde pytanie odpowiem, więc do usłyszenia.